Cześć. Zwykle jak myślimy o jedzeniu, to pierwsze co? No, smak, zapach, prawda?
Dokładnie. To takie oczywiste.
Ale co z tym, co czujemy w ustach? Ta chrupkość, gładkość, czasem coś kleistego. Jak ważna jest tekstura?
No właśnie, często pomijany aspekt.
Okej, rozpakujmy to dzisiaj. Mamy tu e, ciekawe materiały. Jest analiza z B Food Consulting, są wyniki eksperymentów, na przykład z Food Unwrapped, badania profesora Spence'a.
I jeszcze coś o mózgu i jedzeniu z TED Ed. Solidne podstawy.
Nasza misja. Odkryć, dlaczego tekstura to taki cichy bohater naszych, no wiesz, kulinarnych doświadczeń.
Brzmi intrygująco.
To zacznijmy może od podstaw. Czym w ogóle jest tekstura? B Food Consulting mówi, że to yy, no, złożony proces sensoryczny.
Czyli związane ze zmysłami.
Tak, kiedy jemy, w ustach aktywują się różne receptory, od temperatury, dotyku.
Nawet bólu czy nacisku. I zęby też dają sygnał, prawda? O twardości, strukturze.
Dokładnie.
I to, co jest tutaj fascynujące, to jak fundamentalna jest tekstura dla samego rozpoznawania jedzenia.
Aż tak.
Tak, ten eksperyment z Food Unwrapped świetnie to pokazuje. Ludzie mieli zawiązane oczy i dostali e, zmiksowanego ogórka na gładko.
I co?
I nie wiedzieli, co jedzą. Dopiero jak dostali go w normalnej, chrupiącej formie, to było oczywiste.
Niesamowite. Czyli bez tekstury mózg się po prostu gubi.
Właśnie. Gubi się w interpretacji. Zresztą B W Food Consulting też podkreśla, że tekstura wpływa na naszą percepcję smaku, zapachu, nawet temperatury.
To naprawdę podstawowa funkcja, a jednocześnie jakie to różnorodne. Te tekstury i nasze y, preferencje.
Oj tak.
B W Food Consulting wymienia całą gamę, prawda? Od chrupkości po coś śliskiego, kleistego, aksamitnego.
I co ciekawe, te preferencje są mocno związane z kulturą.
No właśnie. Na zachodzie często mamy opory przed śliskimi potrawami, a w Azji?
A w Azji to często przysmak. Sałatka z meduzy, ten lepki ryż, lo mai fan, czy japońskie neba neba.
Co to takiego?
To takie potrawy, wiesz, na bazie fermentowanej soi, wodorostów, czasem surowych jajek. Mają specyficzną, właśnie śluzowatą konsystencję.
Ciekawe. A skąd w ogóle biorą się te różnice w preferencjach?
Wygląda na to, że to zaczyna się bardzo wcześnie. B F U Food Consulting wspomina, że już niemowlęta mają silniejsze preferencje co do konsystencji jogurtu niż jego smaku czy koloru.
Tak. Serio? Już wtedy?
Tak. Potem dochodzi rozwój fizjologiczny. Małe dzieci mogą odrzucać pewne tekstury, bo po prostu ich aparat żucia nie jest gotowy.
To logiczne.
A na to wszystko nakładają się wpływy społeczne, kulturowe, no i doświadczenia, podróże.
Nawet pora dnia ma znaczenie. Podobno.
Tak, jest taka ciekawostka.
Że rano jesteśmy jakby mniej tolerancyjni dla nieznanych konsystencji.
I tu robi się naprawdę ciekawie, kiedy wejdziemy w te teksturowe przyjemności.
O tak, przemysł spożywczy to wie.
I wykorzystuje. B W Food Consulting daje przykłady tej pogoni za idealną kremowością. Długie konszowanie czekolady.
Albo specjalne mrożenie lodów, żeby nie było tych kryształków lodu, tej ziarnistości.
I ten kontrast, to jest kluczowe. Miękkie z chrupiącym.
No pewnie, stąd ten szał na lody z ciastkami albo bubble tea z kluczami tapioki.
Dokładnie.
A jeśli połączymy to z szerszym obrazem, to okazuje się, że tekstura działa na nas nawet poza samym jedzeniem.
Jak to?
No, te badania profesora Spence'a, o których wspomina B W Food Consulting, pokazują, że faktura naczynia może zmienić smak.
Coś takiego.
Kawa z szorstkiej filiżanki może wydawać się kwaśniejsza, a jak głaszczesz aksamit, pijąc wino, to podobno może smakować słodziej.
To co?
To się nazywa przeniesienie wrażeń.
Niesamowite. A zastosowania praktyczne?
Też są. B W Food Consulting podaje, że modyfikując teksturę można wpływać na sytość. Gęstszy koktajl bardziej nasyci niż rzadszy, nawet przy tej samej kaloryczności.
Aha. Czyli gęstość daje sygnał jestem najedzona.
Coś w tym stylu. Albo kontrast tekstur, żeby zachęcić do jedzenia osoby ze słabym apetytem, dzieci, osoby starsze.
Ma to sens.
No i nie zapominajmy o tych roślinnych alternatywach mięsa i nabiału. Tam tekstura to ogromne wyzwanie, a temat jest coraz ważniejszy.
Jasne. A wracając na chwilę do mózgu. Ten materiał z TEDit.
Tak, on przypomina, że mózg potrzebuje konkretnych składników odżywczych – tłuszczy, białek, witamin.
Tekstura sama w sobie nie jest składnikiem odżywczym.
Oczywiście, że nie, ale sposób, w jaki ją odbieramy, jak ona wpływa na nasze wybory, na przyjemność, na sytość, to wszystko jest ściśle powiązane z tym, jak mózg przetwarza te sygnały sensoryczne.
Czyli całościowe doświadczenie.
Dokładnie. A tekstura gra w nim kluczową rolę. I to wpływa na nasz nastrój, na koncentrację.
Więc co to wszystko oznacza? Podsumowując,
No, że tekstura to nie jest jakiś tam dodatek.
to coś fundamentalnego. Klucz do identyfikacji jedzenia wpływa na smak
Ma wymiar kulturowy, jest narzędziem w rękach technologów żywności.
i wpływa na nasze wybory, na naszą satysfakcję z jedzenia.
Właśnie. I to rodzi ważne pytanie.
Tak.
Skoro ta tekstura ma aż tak duży wpływ na percepcję, na sytość, na przyjemność, to co by było, gdybyśmy tak świadomie zaczęli ją eksplorować w codziennych posiłkach?
Nie tylko smakować, ale też czuć jedzenie.
Czy takie uważne odkrywanie chrupkości, gładkości, sprężystości, czy to nie mogłoby być jakimś narzędziem, może nawet wspierającym zdrowsze nawyki?
Hmm, ciekawe.